Z tej strony Patronik. To w kolejnym filmie na moim kanale. Dzień ze mną jest. Frytek! Frytek Siemanko! Siema. Siema. Musiałem cię tu podgłaścić, bo się nie da inaczej. <coughs> Właśnie subskrybujcie, lajkujcie. Jak, jak zawsze nazłoś. Frytek ma czerwony nick, a ja mam zielony. Jak nazwać? Zaczyna. Czekajcie, patronik, sprawdzę. Tam masz takie coś. Gdzie mhm. się robi auta, to obok jest takie coś Teams. No ja mam zielony, jak zwykle na złość. Ej, patrz, tam no. u góry masz takie coś no, Teams. teams. No. Wejdź na to no. i dzisiaj w lewym rogu polawia takie coś. i Jaką taksi. pracę masz taksi. wybrać? To wybierz sobie Fire Finghester. No, ja chcę taksi. Ej, i no, ja mam... To... Ja mam jakieś itemy, ja dostałem. No ale, bo jesteś strażakiem teraz. A, a i a ten na tym tym jakiś dobry nowy czy coś? Ach, dobra. Co, teraz jesteś... ja sobie no, wyobrażam, to, jak tu ludzie grają sobie, no na prywat... Znaczy, na publicznych, no, serwerach i innych. Samo tutaj mieszka, tu nam, gdzie, u w, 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 Ale, ale wy straży e, się nie da ja jak, czy co? Ja jak jadę do akcji. Jaka? Ja, ja też chcę jechać. No to wsiadej do mnie. No po co dwie straże? No. Albo bo wiesz. Ja mam dojadę z tobą. Czekaj, Dylan w Biedronki. A, a mamy tego, trzy Mercedesa. Wejdź! zabierz swoją straż, bo jest pożar w Biedronce. A ty zabiesz co Biedronki, widzowie! A wybrł Ewan takiego czegoś kurde nie ma. Bierz swoją Dobra, biorę. No Dobra, Udy są garaże tekstury. Ej, po jest o, to jest takie oszustwo. Tu jest cały zamknięty? O nie. Czekajcie, widzę olewę. bo ja nie znam tego miasta. Tu? w każdych pasach ja też tu za bardzo nie pamiętam gdzie było wiedzę. dobra dobra hmm? tylko ja trochę ściszę grę a nie chodź ty tam pojechał aha e, po prostu żeby nas było lepiej słychać tu frytka to się skośto No, ja tu nie wiem jechać PIEZDŻOJ Jestem tam. Czekaj Czekaj, ja nie, nie A Ja zaraz jadę Bo tu się tak się... Nie, da ja tu się skryt w tej przewizowie. Okej, okay, skręcę to przewidzu, automatycznie to hamuje Frytek, czekaj! N no bo ja chcę drzwi rozwalić <grych> no to nie trzeba drzwi rozwalać żadnej Nie trzeba? Nie, koła się na tam stało, dziwne. A bo tutaj porządek nie idzie zrobić. Nie. A Wybrochhewen idzie. No to w domu. Wybrockhewen też w takim co że to robi raz lepsze. Bo pierwszy raz było nie na odcinku. To było, że garaże się otwierają. Dobra, jestem. Kasku nie zakładam! Na buty jakiś sytuacja? typek był. Na serwerze? No. To jakiś label. Ej, a teraz co się napiska, ha? Tak jak u Co się robi w takich sytuacjach? Ej, tu jakiś typek przebiegł przed chwilą. Nikomu nie ma na serwie. Jezu! Water please. Nie, bo tu są tyle pracy, a tylko są strażacy. No ale to są kurde, Jaki rybek. Gdzie? A to jest kasia w biedronce, i on cały czas pisze. No. A gdzie to Bo są klienci? Się... To są klienci, i oni cały chwilę podchodzą do kasy i idą. Ej, tu gdzie ja coś zrobić. Ej, ej, a to produkty mogę sobie kupić. Sikierką, bo ja nie wiem za bardzo. Dobra, to nie znamy! Ej, a co się robi tą sikierką? Co się robi tą sikierką? Nie! co ona? Tylko moja straż utknęła, a broka to, to to też jest jakimś stopniu lepsze, dlatego że tu idzie... Wiecie, auta sobie... Przewróci więc widzowie. Ja już sobie robię straż. Pawl. Fajnie, szybko. a Teraz muszę sobie zrobić nawykację, bo ja nie wiem, gdzie jest remisa. E, jedynkę. Ej, Frytek, a zrobimy takie coś, że my się przeprowadzamy? Do dwójki, a idziemy ją zobaczyć? A jedziemy, jedziemy ją zobaczyć? Gdzie? Yes. No, no dwójkę zobaczyć po prostu. No? No i chcemy dwójkę zobaczyć. Co tam jest? Bo ty wiesz, to jest... Nie wiem, nie lak się chwilowo. Aha, dobra, to jadę. Ja dziękuję wizję. O nie wie, zaś... Ej, to już dobrze. Dobra, nie Nie, nie, ruszaj, żwawo! Lewo, prawo, lewo, prawo nic nie jedzie rucze i prwawo. gdzie ta druga graniza jest? Tylko pamiętacie, jak ja nie jestem na akcji, to muszę. Tak. Się o, to jest owo granizy! Co? Na akcjach. Aha. Ej, to jest to Ej, jest e, ja bo ja wyjechałem poza... do no, no podwórko, bo to coś, to co jest poza podwórkiem. Bo to było takie tak, przekreślone podwórko. A druga sta... To jest stacja benzynowa. Fire. Nie, to jest poza stacją benzynową. Ja wie, mam, przepraszam. Słowie, ja wszystkich wam przepraszam. Słowie, do tej gry macie link w opisie, ona jest mega, mega fajna. Moim zdaniem. A Frytka też? No. Dlatego widzę, że ja to nie bo zaraz mamy spotkanie z szefem. Co? Jedź już do remizy, ja zaraz kończę akcję, przyjeżdżam tam, bo mamy spotkanie z szefem. Dobra, ale. No to powiedz, że jestem w dwójce, teraz przyjadę. Bo ja teraz jadę do dwójki. Ej, ale po co? Chcę zobaczyć, ej, Frytek, no brak ja przed chwilą wyjechałem z, z podwórka i już zaraz wjeżdżam do podwórka. Dobra widzę szybko. Do straży i A ta dwójka to na te... To na też jest nasza. Ej, Frytek bo ja naokoło pojechałem. Frydek, a ta dwójka no to też jest nasza, czy już od innej innej straży. Nasza. Nasza, tak? Czy jak? Ej, a ta e? dwójka? No, to tam są tylko dwa garaże. Jest... Aha. I ona od tamtej jest rozszerzła u nas poza podwórkiem. To jest chyba już inne miasto. No. Ale tam my też mamy za innym miastem, czy już nie? Nie. Nie mamy. Dobra. Dobra, widzowie to zaraz się widzimy. Ja już tam będę e, w tej no, jedynce, więc robię wam cięcie. Dobra, widzowie, już jest, po sprzod, już jest po spotkaniu już się z tym... siedem 907, tak, Rolex, akcja jest tutaj obok. Jechać? Nie, nie musisz. Dobra, widzowie, to jest akcja obok. Ach, nie. A nie! Co tutaj mamy na dole? Tak, no super. Ej, tutaj, jest, tutaj jest zielone i różowe, co za szkoda. A tutaj Ale jest czerwone to jest... i żółte, bo no, jaka szkoda, jakby tego by nie mogli wybrać po prostu. Jesteś potrzebny. Ja? Ej, a tutaj jest no, no czerwone i niebieskie. No to możesz mieć to niebieskie, czy musisz mieć e, zielone? Tak. No. Czy ty możesz mieć e, niebieskie łóżko, czy musisz mieć zielone? Ja a, a my to my nie możemy mieć w jednym pokoju. Dobra, potrzebny się... jest. Jak to ja wyszło? A, jest drabina. Nie, yeah, boi. A te drabiny w tej straży działają? Tak jak na Brookhaven, czy nie? Tak. A drabiny w tej straży działają tak jak na Brookhaven? Nie. Yes. No, czekaj, ja już... Muszę... Dobra, tak to zostanę. I'm sorry, so Sorry. No, i co? Jeszcze <laughs> brany! No, przeja... Za... Co? Co? Spadłem. Spadłem. No, tutaj coś się nie wydziało, ale nic się nie dzieje. Ej, a, a czy bez się siecierska ja można jakieś drzwi i okna rozwalać? A teraz jak... I jeszcze jest. O kurde. Samych sąsiadów potrzebuję. Potrzebuję nas, nas każdy sąsiad. Dobra, to ja, ja na chwilę jadę do remizy. Nie? Do remizy na chwilę, chcę przebrać. Dobra, ja jadę do kolejnego sąsiada na akcji. Dobra. Ale, ale właśnie do kolejnego są, sąsiad, mój, co to mnie wezwał? To jest tu w garażu. I ten domek. To czemu ty wybierasz tego samego co? Ej, chyba teraz sikierką idzie, tak? Idzie sikierką? To jest siekierkę nic frytecznego. On nie po mnie zadzwonił, że ma szerszenie, gdzieś. Ale nie widzę. A to jest zabudowany. Dobry. To jeszcze lepiej. Wszyscy sobie Ej, go, go w domu nie ma. Ja bo nie będziemy mu sobie Teraz obok jakiś garaż i dom. Jdam do jedynki! Nie, to ja cię tam wyważę. Nie. To kurde, nie obojętnie. Raz, To Obojętnie. Jest... Obojętnie, DO którego? Nie obojętnie. Dobra, obojętnie, no to jest prawda. W prawdziwym życiu też jest obojętnie? Tak. A w prawdziwym życiu też jest obojętnie? Nie. Nie? Nie. To czemu to obojętnie. Dobra, to ja jestem dobra, ja jestem na tej jedynym, że już nie Nie, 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 byłeś na zbójce. To jesteś na zbójce. Ci grubas. ty sam jesteś grubas.

A krzyża w tej nie ma. Widzowie, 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 jesteście widzami, a ja nagrywam na YouTube'a i tańczę z frutkami. Ale, ale, ja tu nie... Jarek! Ja to skręcać nie umiem! Izu! Wido, zaraz będzie na koniec odcinka, mu się komuś się rozładuje. Albo po prostu będzie koniec odcinka, cofry tak na to. No, zaraz, chwila. 14 minut. Nie, jeszcze 6 minut gdzieś. Dobra, jest, a ja jest daję tam na dworze. Ej Frytek, chodź tutaj na chwilę. Tam no, mnie na dół. No, już albo... Normalnie. Dawaj normalnie. No Frytek, Frytek, No. Akcja! Akcja! <tum> W takim jakby rynku się pali wiem się budka z czymś. Czym coś? Nie wiem, jakieś budka z jakimiś ubraniami czy coś. Zeni um straszą jeździć, Magoma. Ja umiem nie umiem straszą umieścić. To proszę tak? Dobra, widzowie. Ja już chyba ten się kończę, bo mnie trochę wynerwiają. No, to ja słyszę, w ogóle koniec dnia. Nie patrolik, jeszcze nie. Nie, no, to ja to idę pierwsza wszędzie na akcję. Ile panów? Nie a ja mam, to ciekawe, środku domków. Ej, to za oszustwo, no w środku domku. <trym> a za drzwiami jest po prostu korytarz w ścianę, ale kiedy pójdziesz na prawo.

bo pożar jest! Nie straszam jeździć! Dobra, to już chyba kończymy ten odcinek, co Fry, tak? Już 20 minut, nie, przepraszam, już 30 minut! No, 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 już no, nie się, no nie, już 17 minut, ale to co? Już widzowie taki filmów nie będą oglądali. Jeszcze parę akcji! Co, co? Dobra widzowie, my, my już to kończymy!

Nara! Ce mai Elo, ce dar